Hej, tu Puli i witam Was w kolejnym odcinku z Plants versus. Zombies. Jak widzicie, dzisiaj odcinek z kamerką. <laughs> Taki eksperymentalny. Dajcie znać, czy, czy chcecie więcej, czy, czy może lepiej bez kamerki. Jestem ciekawa Waszej opinii. <laughs> Także co? Zaczynajmy! O nie, tylko nie ty. Najgorszy zombie ever. Dobrze, zaczynamy. <laughs> A tak, ostatnio kupiliśmy te słoneczniczki fajne. Może nam uratują skórę. Jej, w ogóle nie macie pojęcia, ile ja tu rzeczy musiałam ustawić, żeby to dobrze działało wszystko. W sumie może lepiej... O. Musiałam tak, musiałam pobrać jakąś aplikację, żeby mieć tą kamerkę, bo ja nie mam kamerki do komputera, więc um, jest jakby kamerka z telefonu i to jest połączone z komputerem. No, więc musiałam to pobrać. Musiałam też zmienić jakby ustawienia monitora, bo mam lepszy lewy profil, więc chciałam, żeby, żeby gra była na drugim monitorze. Mm, więc musiałam ją tu przerzucić, ale w ogóle dziwne rzeczy się działy z tym monitorem. Więc e, no, <laughs> ale udało się, także docencie moje, moje starania, mój wysiłek. W ogóle dlaczego nie ma tych dźwięków takich... O, dziwne. Nie wyciszyłam ich całkiem. A może wyciszyłam? <laughs> Nie wiem. W ogóle strasznie mnie razi taka lampa, bo chciałam być dobrze oświetlona, więc yy, centralnie sobie tutaj lampę na twarz ustawiłam, więc trochę mnie razi, ale może nie oślepnę. Zobaczymy. Na razie widzę, co się znajduje na monitorze, więc yy, jest dobrze, jest dobrze. <laughs> No. Ogólnie miałam się teraz uczyć, ale nie chce mi się uczyć, więc nagrywam zombiaki. Yy, także jesteście moją wymówką. <laughs> um, nie, po prostu czuję się bardzo zobowiązana, żeby nagrać kolejny odcinek, ponieważ miały się pojawiać częściej, więc yy, mhm, dlatego nagrywam.
Ciekawe, kiedy przyjedzie ten koleś. Na niego są najlepsze te roślinki kolcowe. Te takie na ziemi. One są the best. Bo przyjeżdża taki gagatek i od razu wybucha. A to zresztą zobaczycie. Ale trzeba mieć ulepszenie do tych kolców, bo inaczej to trochę lipa. One są takie jednorazowe, można powiedzieć. Ale co ja wam będę opowiadać, jak nawet nie mam tych kolców. Zobaczycie wszystko. Na razie nie widzę, żeby przyjeżdżał ten koleś. Pewnie jak będzie fala, to się zjawi. A, w ogóle ostatnio mój chłopak pobrał mi Plants versus. Zombies mm, takie inne, <laughs> że tak powiem. W sensie e, jest to jedynka, ale jest to taka modyfikacja do jedynki. Um, I być może pojawi się z tego odcinek albo cała seria. Zobaczymy. Tylko problem jest taki, że ta modyfikacja jest w całości po chińsku. Więc musiałabym po prostu e, z tłumaczem siedzieć i, i ten, żeby to miało sens jakiś, żebym w ogóle rozumiała, co tu jest napisane. Znaczy, no nie, nie wszystko trzeba tłumaczyć, ale wiecie, no taki komfort po prostu grania. Yy, oh shit. <laughs> Więc no. Więc będę musiała... Znaczy będę musiała, trzeba po prostu poczekać, aż wyjdzie wersja po angielsku. Mm, bo mm, ta najnowsza część, znaczy ta najnowsza wersja tego moda nie jest po prostu jeszcze przetłumaczona. Więc jak to przetłumaczą, to bardzo chętnie z tego nagram jakiś odcinek albo jeszcze więcej. Może całą serię. No zobaczymy. Jest to na pewno ciekawa gra. Ale w sumie hmm, jest tam dużo kontentu, ale... Bo dodaję to głównie nowe roślinki, ale mam wrażenie, że jest to trochę niezbalansowane, bo jednak te roślinki robią dużo, a no zombiaki nie są jakieś skomplikowane do pokonania, więc właściwie to nie ma za bardzo trudności w tej grze, w tej modyfikacji. Znaczy, bo to jest modyfikacja, ale to pobiera się jako osobną grę. Także no. Ale fajnie się w to gra.
Ja nigdy czegoś takiego nie widziałam, więc <laughs> chętnie się podzielę. Na pewno jest to fajne urozmaicenie, jeżeli komuś się znudziła taka najprostsza forma zombiaków, jaką widzicie na ekranie. <laughs> Hmm, nie ma za bardzo rady na te mrożonki, co tu przyjeżdżają. Bo zanim oni, zanim zostaliby rozwaleni, to by mi tutaj przejechali te roślinki. Muszę ich chyba wysadzać po prostu. He, w sumie mogłam wziąć jeszcze tą wisienkę, bo, bo jak będzie dwóch, to będę miała trochę przerąbane. Jak użyję jedną papryczkę, a i mi się będzie ładować. No, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, od razu cię rozwalam, typie. No, nie widzę tutaj jakiegoś kolegi. Hmm, więc spoko. Aha, to już ostatnia fala, no to git. Może zaraz dostaniemy te kolce. No, umieracie. <laughs> Dawajcie, dawajcie. O! No i to jest to. To jest to, widzowie. To jest to, o czym mówiłam. Tak. To jest bardzo fajny, bardzo fajna roślinka. Jedna z lepszych. Znaczy no, lepsza jest ta z ulepszeniem, ale naprawdę fajna roślinka. Bo nie można jej zjeść. To jest ta zaleta. Hmm. W sumie po co mi to? Zrobimy tak. O. To teraz pewnie więcej się zjawi. Tych mrożonek, mrożonów, frizoluszków. No, zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. Ostatnio narzekałam, że ten poziom jest taki kolorowy i, i w ogóle basen i tak się kojarzy z latem. A już się robi coraz cieplej. Znaczy wiadomo, no nie będzie zaraz lata, ale, ale wiosna idzie i dzisiaj jest taka ładna pogoda. Oczywiście nie zrobię nic z tą pogodą, nie pójdę na spacer, po co? Po co wychodzić z domu? O nie. Uff. <laughs> Ale jest słońce. Słońce zawsze na propsie. Zawsze trochę bardziej chce się żyć. Także jak najbardziej na plus.
Chociaż trochę inaczej się to odczuwa, jak y, jest się w klasie maturalnej, bo jak mija kolejny miesiąc, to <laughs> człowiek się zaczyna stresować jeszcze bardziej i nie patrzy, że o jak fajnie, robi się coraz cieplej, tylko mm, maturka, <laughs> coraz bliżej, super. Ale, ale nie no, dostrzegajmy jednak jakieś plusy tego, że jest cieplej, bo okres zimowy to jest najgorszy czas w roku, moim zdaniem. To jest największa deprecha. Nic się nie chce robić, jest zimno i w ogóle. Dobra, postawmy w takim razie kolce. Skoro już je mamy. Jak się to nazywa? Spikeweed. Tak. <laughs> Nie znam takiej rośliny, ale mm, spoko. No strzelających groszków w sumie też nigdy nie spotkałam. Nie wiem jak wy. Kto by się spodziewał? Jakaś nierealistyczna ta gra. Mam wrażenie, że się strasznie garbię. W sumie ja całe życie jestem zgarbiona, skulona. Jak krewetka. Albo chiński paragraf. Co kto woli. Oho. O, tu są aż trzy fale. No, to będzie się działo <laughs> z tymi mrożonami. Przyjadą i mi to wszystko rozwalą. Nie no, nie dopuścimy do tego. W ogóle nie używam tych podwójnych słoneczek, ale szkoda mi kasy na nie wydawać. Znaczy... Słoneczek? Czy ja powiedziałam, że słoneczników? <laughs> A nie, nurek. Kurde, to mogłam kupić orzeszka. Mm. Trochę lipa. Mm, kurde. Co ja mam z tobą zrobić? O. No dobra. Niepotrzebnie się martwiłam. Hmm. Dobra, może powymieniam sobie te słoneczniki. Będzie więcej zawsze słoneczek w zanadrzu. W sumie może poustawiam jeszcze te kolce. O, dobrze, że one się tak szybko odnawiają. To nie będzie problemu.
W zasadzie te kolce załatwiają robotę. Chociaż kurde, hmm. Czy ten ziomek nie wybucha jak on... W sensie wybucha jak się na to natknie. Tylko nie wiem, czy on nie rozwala przy okazji roślinek wokół z tym wybuchem. Hmm. Zobaczymy. O! Aha, a spoko. Ej, no co to ma być? Ja się tak uzbroiłam w te kolce, a tu żaden frizoluszek nie przyjeżdża. Co to za łatwizna? Co to ma być? Halo? Ja tu czekam na jakieś wyzwanie. O kurde, o kurde, o kurde. Nie zauważyłam tego. Umierajcie. <laughs> Dzięki. <laughs> Mhm. No i co? Se przyjechał? A za daleko to on nie zaszedł. Typie, co ty taki szybki? Halo. A już wiem chyba czemu. Bo go osłaniali inni. Taki cwaniak. No popatrz. Uuu, to jest fajna roślinka. Znaczy trochę miejsce zajmuje, ale fajna. <laughs> O, pan delfiniarz. A to by się inna roślinka przydała niż ten. Jak ty się zwiesz? Torchwood. Git. Git. Wiecie co? Plants versus. Zombies to by była dużo lepsza gra na streamy. <laughs> Bo... Bo jednak, no dużo się tutaj nie dzieje, więc nie mam o czym gadać tak cały czas. A jakbym miała czat, to bym może tak więcej miała do mówienia, bo jeszcze bym odpowiadała na, na to, co byście, co byście pisali. A tak to muszę się namyślić, co tu powiedzieć. Ale no bez sensu robić live'y, jak nie mam za bardzo widowni, bo nikt nie będzie siedział na tych live'ach, a zapisy z live'ów, na których ja po prostu istnieję, <laughs> to też nikt by tego nie oglądał. Ale no, u mnie też jest kwestia po prostu słabego internetu, że te transmisje by nie poszły za bardzo. Hmm. W basenie się raczej nie będziecie palić, prawda? <laughs> Hmm. O tym nie pomyślałam. <laughs> Znaczy oni się tak przez chwilę palą, więc... Hmm. A spróbujmy. Sprawdźmy to. A nie, jarają się. Ale może słabszy jest ten efekt? Nie wiem. O, gdzie koleżka? Ej, ej, ej. O kurde. A nie, dobra. Uff. Już myślałam, że jesteś gorszym dziadem. No łatwo jest ich pokonać. Chociaż kurde, oni są strasznie szybcy. Hmm. Umrzyj, proszę, umrzyj. Nie. <laughs> Aha! Przeskoczył to. Co za dziad. Ej, no nie. O, dobra. Skapnął się. Uff. <laughs> No i kolejny idzie. Ach, jak ja was nie lubię. Ale z was dziady. Każda część normalnie. Co? Czemu on to od razu zjadł? On był jakiś nadgryziony? <laughs> O co chodzi? Pam, param, param. Dużo im zadaje ten ogień. Ale no, cały to zajmuje kwadracik. To jest trochę wada. Trochę wada to jest. Pięknie powiedziałam. O. No i na ciebie czekałam. No to teraz. Teraz to wiecie. Hmm. Myślałam, że będzie... Del- A nie, jest, jest, jest. Gwiazda wieczoru. Jest. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No i git. Możemy grać. Coś czuję, że to będzie szalone kombo. Delfiniarz z Freezem. Ale słodkie są te lilipatki. Mają takie malutkie oczka. Mm. <laughs> Mega słodkie. Mają trochę taki wzrok, jakby nie chciały tu być. Trochę reluję. O kurde. Przyjemniaczku. Please, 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 please. Shit. Uff. To było groźne. No nie, co się dzieje? O, dobra. <laughs> Co? No właśnie, <laughs> tak myślałam. Oni mi tu podgryzają te groszki. Nie podoba mi się to. Mm, głowa panu odpadła. Stracił głowę. Może się zakochał. Dobra, już się czuję bezpiecznie w takim układzie. Już jest w porządku. Ziom. Ej. Kurde. Ziom. Umrzyj. No nie. No nie. Oh shit. Ale to było słabe. O, jak fryzoluszki nie umrą do tego momentu, to po prostu dostanie im się <laughs> stąd. O, uwaga, obserwujemy. Yy, o, no zaraz, zaraz się zniszczy. O nie. O! O. Ty, kurde. <laughs> No, co jest? Tak jakby zadziałały kolce i jednocześnie się zniszczył. Ciekawe. Hmm. O! Jakiś... Jakiś event. <laughs> Hello, we heard you were having a pool party. We think that is fun. We'll be right over. Sincerely, the zombies. No dobra. Pool party. Niechaj będzie. <laughs> Chyba mi się kamerka zacięła. Śmiesznie. A mogę dostać jakieś normalne roślinki? No dobra, dam was tutaj. O, świetnie, no akurat teraz dostałam tego. A idźcie, kurde. <laughs> Chciałam postawić tutaj tego groszka. I wtedy nie było, a teraz jest. Love it. Ej no, dajcie mi coś. Dajcie mi coś. Mm, coś, co mogę użyć. Ale tak lepiej. <laughs> O Jesus. <gasps> Widzieliście to? Tutaj też muszę mieć, żeby tutaj było ogień. <laughs> A ta muzyczka to jest taki banger. Hmm. No dobra, niech będzie tu. Hmm. O, dziękuję bardzo. Na to czekałam. O. No. Git. Nie umrzemy. O. Hi, hi. Pozbyliśmy się szybko delikwenta. O, masz kolejny. Już postawię gdzie bądź. W sumie nie ma to znaczenia żadnego. A masz. Bum. Powinien tego jeszcze zabić, jak wybucha. Mm. O. Hmm. Coś nie chce umierać. Mogłam użyć squasha, ale dobra. Hej, trudno. Mam wrażenie, że mi lekko F P S-y spadają <laughs> przez, przez te ogniste kule na całej mapie. A ja co się stanie, jak użyję squasha na tego, tego? O, też działa. Myślałam, że nie. Nie wiem dlaczego. O! Was chyba jeszcze nie było. Albo byliście? Nie, nie kojarzę was. A, bo oni się chyba pojawiają, jak, jak on zrobi to pole takie śnieżne. Tak mi się wydaje. Zaraz zresztą sprawdzę na, na, na wiki. <laughs> Na bestiariuszu. <laughs> Jakby to nazwać? Chyba bestiariusz. <laughs> Sio.
I tu ostatnia fala. No dobra. No i miażdżymy ich, kochani. Nie mają żadnych szans. Uuu, nowy typ poziomu. Ale już długo nagrywam, więc zostawię to na następny odcinek. Um, <laughs> mam nadzieję, że Wam się podobał taki eksperymentalny odcinek z kamerką. Dajcie znać, co myślicie. I co? Do usłyszenia. Pa!